Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Poranek był upalny w warszawskim Śródmieściu, lecz w lobby szklanego wieżowca chłód klimatyzacji tłumił zapach lata. 12-letni Iwo Radwan siedział skulony na skórzanej sofie, z policzkami rozpalonymi gorączką i drżeniem dłoni, które próbował ukryć w kieszeniach bluzy. Na ekranie telefonu ojca przesuwały się spotkania, wideokonferencje i cyfry, a między nimi nie było miejsca na cichy szept syna, że bardzo boli go brzuch. Recepcjonistka, otoczona katalogami dostaw i paczek, skinęła głową w stronę chłopca, ale jej wzrok natychmiast wrócił do arkusza z zamówieniami i tabeli SLA. Ochroniarz, zajęty regulaminem i listą gości, powtarzał, że bez przepustki nikt nie wejdzie, nawet jeśli ktoś się źle czuje, bo takie mamy procedury. W tym samym czasie Zosia Krawiec, 22-letnia dostawczyni na rowerze, dopinała przy kierownicy torbę z ciepłymi bułkami, starając się nie spóźnić z poranną dostawą. Jej dzień zaczął się jak zwykle o świcie, z herbatą w słoiku i szybkim przeglądem zleceń, ale w środku kołatało niewypowiedziane napięcie, którego źródła nie umiała nazwać. Wjechała do lobby, prowadząc rower obok, i od razu zobaczyła dziecko z oczami rozbieganymi jak u przestraszonego zwierzęcia, które udaje, że potrafi oddychać spokojniej niż naprawdę. Iwo próbował wstać, lecz ugięły się pod nim kolana, a na czole pojawił się lepki pot, który nie pasował do klimatyzowanego chłodu budynku. Zosia odstawiła torbę na podłogę i przykucnęła na wysokości jego wzroku, nie pytając o nazwiska, stanowiska ani o to, czy ma kto do niego zadzwonić. Czuła ciepło bijące od jego skóry i szybki, nierówny oddech, który przerywał mu słowa, jakby każde zdanie trzeba było wydzierać z ciała. Recepcjonistka rzuciła: zaraz ktoś się nim zajmie, lecz w tym zaraz było tyle biurowej gumy, że mogło się rozciągać w nieskończoność, aż problem sam zniknie. Chłopiec wyszeptał, że tata jest na piętrze 30, ale nie chce, żebym przeszkadzał i że od wczoraj boli coraz mocniej, a mama jest w delegacji. Zosia poprosiła o wodę, o koc i o wywołanie kogokolwiek z rodziny, lecz odpowiedzią były odwrócone spojrzenia i zasłanianie się procedurami, które miały chronić firmę, nie ludzi. Ochroniarz powiedział, że karetki nie wolno wzywać bez wytycznych przełożonego, bo to byłoby nieuzasadnione użycie służb, więc najlepiej zaczekać chwilę. Ta chwila rozciągała się jak cienka nić, a chłopiec zwijał się w pół, trzymając się za brzuch, którego ból pulsował w rytmie zbyt szybkiego serca. Zosia pamiętała nocny dyżur swojej mamy, pielęgniarki z małego miasteczka, i krótką lekcję, że prawdziwa pomoc zaczyna się wtedy, gdy nie masz pewności, że wolno ci pomagać. Zsunęła z ramion swoją kurtkę przeciwdeszczową i okryła nią Iwa, czując, jak drży pod tkaniną, jakby w środku narastała burza, której nikt tu nie chciał dostrzec. Spróbowała zadzwonić na numer alarmowy, ale recepcjonistka zasłoniła aparat i powtórzyła, że wszystko jest pod kontrolą, choć w głosie pobrzmiewał lęk przed utratą pracy. Kiedy Zosia podniosła wzrok w stronę szklanych wind, zobaczyła własne odbicie z czerwonymi policzkami i zdecydowała, że nie będzie więcej prosić o pozwolenie na czyjeś życie.
Wzięła torbę z bułkami, wsunęła ją do koszyka, a potem, zaskakująco dla swojej drobnej postury, wsunęła ręce pod kolana i plecy chłopca, żeby unieść go z sofy. Iwo był lekki jak wstyd, który poczuła recepcjonistka, słysząc pierwszy urwany jęk, gdy niewygodna pozycja poruszyła ból głębiej, niż powinno to być możliwe dla dziecka. Ochroniarz zrobił krok w przód, ale zatrzymał się wobec pewności w oczach Zosi, w których paliło się coś starszego niż regulaminy, starszego i bardziej wymagającego. Powiedziała tylko, że idzie do szpitala, że nie będzie czekać na przełożonego, bo gorączka i ból nie znają hierarchii i że jeśli ktoś chce, może zadzwonić po ojca. Nikt nie poruszył się z miejsca, gdy szła w stronę wyjścia, a chłopiec obejmował ją kurczowo, jakby jego ręce były pasem bezpieczeństwa przeciwko nieznanemu. Automatyczne drzwi otworzyły się z uprzejmym sykiem, który brzmiał jak ironiczny ukłon miasta przed kimś, kogo zwykle nie dostrzega nawet w połowie. Na zewnątrz upał uderzył falą, a nad dachami biurowców zagrzmiało, jakby niebo zamierzało przypomnieć, że nie wszystko da się schować w klimatyzowanych korytarzach. Zosia wsunęła Iwa na swój rower, osłaniając go ramieniem, a drugą ręką przytrzymując kierownicę, gotowa pchać maszynę biegiem, jeśli zajdzie taka potrzeba. W głowie liczyła najkrótsze uliczki do najbliższego soru, unikając skrzyżowań, gdzie stoją kolumny aut, w których ludzie mają swoje ważne powody, by nigdzie się nie ruszać. W tym momencie zadrzał jej telefon ze zleceniem pilnej dostawy, która miała obiecaną premię, ale ekran zgasł pod kroplą potu, który spłynął ze skroni na szkło. Iwo powtarzał, że przepraszam, że tata nie lubi, kiedy robię sceny, że pewnie to nic, lecz jego głos gasł, jakby każde słowo traciło tlen na granicy ustęp. Zosia powiedziała cicho, że scena jest wtedy, gdy ktoś patrzy, a tu nikt nie patrzy, więc mogą iść, nikt nie będzie im przeszkadzał, bo wszyscy są zajęci ważnymi rzeczami. Przez chwilę miała nadzieję, że ktoś wybiegnie za nimi, poda adres, poda numer, poda cokolwiek, co przywróci światu właściwą wagę, lecz za plecami zostało tylko echo klapek na posadzce. Na skrzyżowaniu tramwaj zadzwonił dzwonkiem, a ludzie odsunęli się jak woda, kiedy wchodzisz do rzeki, nie pytając, dlaczego jest ci zimno ani dokąd płyniesz. Z nieba spadły pierwsze krople, a Zosia, czując je na karku, zacisnęła zęby i pomyślała, że jeśli ma nieść kogoś przez deszcz, to znaczy, że ten deszcz był właśnie po to. Gdy minęli sklep z wystawą pełną świątecznych lamp, które świeciły w sierpniu z przyzwyczajenia, Iwo zadrzał mocniej, a jego skóra stała się blada jak szkło. Zosia przyspieszyła, czując, jak w nogach pali zmęczenie, które nie było niczym wobec ciężaru, jaki rozkładał się na jej ramieniu i sumieniu, trzymając ją w pionie. Przez sekundę pomyślała o ojcu chłopca, o człowieku, którego nazwisko widywała na billboardach i o tym, że nie ma takiej funkcji, która zwalnia z bycia czyimś tatą.
Zawróciła w uliczkę prowadzącą pod górę, bo tamtędy było bliżej do szpitala dziecięcego, i poczuła, że każdy krok wbija się w asfalt jak deklaracja, której nie cofnie. Kiedy dotarli do przejścia przed izbą przyjęć, deszcz zamienił się w ulewę, a Zosia uniosła Iwa wyżej i weszła w światło neonów, które chybotało, jakby też bało się odpowiedzialności. Deszcz walił w asfalt jak nerwowe bębny. Kiedy Zosia minęła neonową tablicę izba przyjęć i zorientowała się, że wyjście dla karetek jest zablokowane, sanitariusze właśnie rozładowywali pacjenta z wypadku. Nie było czasu na czekanie w kolejce. Przeskoczyła przez kałużę, trzymając Iwa na rękach, czując, jak jego głowa opada jej na ramię ciężej niż wcześniej. Gorączka wypalała chłopca od środka, a jego skóra była teraz nienaturalnie chłodna w dotyku, jakby ciało broniło się, wycofując ciepło do najważniejszych organów. Wbiegła do przedsionka SOR-u, ale tam natknęła się na rząd plastikowych krzeseł i spojrzenia pacjentów, którzy czekali już od wielu godzin. Rejestratorka za biurkiem w schludnym, wyblakłym fartuchu spojrzała znad monitora i odruchowo powtórzyła frazę, którą musiała mówić kilkadziesiąt razy dziennie. Proszę wypełnić formularz i zaczekać na wezwanie. Na pytanie o lekarza odparła, że wszyscy zajęci, a pilne przypadki przyjmuje się zgodnie z protokołem, po czym wyciągnęła różową kartkę. Zosia wzięła ją, ale jej dłoń drżała z frustracji. Wzrok Iwa błądził, źrenice były zwężone, a oddech płytki, przerywany krótkim kaszlem, po którym skarżył się na ból w boku. Zosia przyklękła i zaczęła mówić szybciej niż oddychała, opis gorączki, bólu brzucha, nagłego osłabienia, fakt, że dziecko jest samo, ojciec nieobecny, każde słowo wbijała w przestrzeń między nimi jak klin, żeby rozbić mur obojętności. Rejestratorka skrzywiła się, że takie decyzje podejmuje lekarz dyżurny, a trzeba zachować kolejność. Za plecami Zosi ktoś parsknął, wszyscy tu pilni. Zosia poczuła, że to moment, w którym albo podda się regułom, albo je złamie. Jej matka powtarzała, że życie ma swoją hierarchię, a na jej szczycie zawsze stoi oddech i tętno. Odstawiła formularz na ladę, wyprostowała się i uniosła Iwa tak, by wszyscy widzieli, jak jego głowa opada bezwładnie. W głosie miała stal, gdy powiedziała, że jeśli dziecko straci przytomność, to wina będzie leżeć po tej stronie biurka i że zamierza głośno o tym mówić. W sali zapadła cisza, przerwana tylko odległym stukotem kół noszy o kafle. Pielęgniarz w niebieskim uniformie pojawił się w drzwiach i szybko ocenił sytuację wzrokiem wytrenowanym w natychmiastowych decyzjach. Sala 3, już rzucił, a jego ton był jak klucz w zamku. Zosia ruszyła za nim, czując narastające mrowienie w przedramionach od ciężaru chłopca. Korytarze SOR-u paczniały mieszanką środków dezynfekcyjnych i wilgoci. Na jednym z łóżek leżał starszy mężczyzna z bandażem na głowie, na innym dziewczynka z siniakami, z których ktoś próbował zmyć brud. W sali 3 lekarz w białym kitlu odebrał od niej Iwa, pytając krótko o czas trwania objawów i choroby przewlekłe. Gdy Zosia odpowiedziała, że nie wie, bo spotkała go dopiero przed chwilą, spojrzał na nią w sposób, który mieszał zdziwienie z podziwem.
Polecił pielęgniarce przygotować kroplówkę i zlecił badania krwi oraz USG brzucha. Zosia cofnęła się pod ścianę, pozwalając zespołowi pracować. Przez chwilę miała wrażenie, że znika, staje się niewidzialna w ferworze medycznych czynności. Jednak gdy Iwo spojrzał na nią z nadmaski tlenowej, jego oczy, choć zamglone, szukały jej twarzy. Zrobiła krok w przód, żeby mógł ją zobaczyć wyraźniej. Gdy pielęgniarka zapinała mankiet ciśnieniomierza, chłopiec zapytał szeptem, czy tata się dowie. Zosia odparła, że dowie się wtedy, gdy Iwo będzie już bezpieczny i że teraz nie musi martwić się o nic innego. Lekarz spojrzał na nią z uznaniem, mówiąc półgłosem, że w tej chwili najważniejsze było to, że ktoś zareagował w porę, bo objawy wskazują na poważny stan zapalny wyrostka robaczkowego z ryzykiem perforacji. Po tej diagnozie ruszyła seria działań, przygotowanie do operacji, podpisy na formularzach, które Zosia mogła jedynie parafować jako osoba towarzysząca, telefon dyżurnej administracji do policji w sprawie ustalenia kontaktu z rodziną. Zosia czuła, że wszystko dzieje się szybko, ale też nie do końca, bo czas dla niej mierzył się teraz w oddechach chłopca. W myślach powtarzała, że musi być tu aż do końca, choć wiedziała, że w świecie dorosłych bez przepustki i nazwiska nie miała prawa rościć sobie takiego miejsca. Na korytarzu minęła sanitariusza, który niósł kolejne dokumenty. Zatrzymał się na moment, mówiąc, że gdyby nie przyniosła go sama, chłopiec pewnie czekałby w lobby na ojca, a wtedy nie dokończył zdania. Ta niewypowiedziana groźba wypełniła Zosię ciężarem większym niż deszcz na kurtce. Spojrzała przez okno na ulicę, gdzie mokre latarnie odbijały światła karetek, i poczuła, że miasto w końcu przestało się spieszyć, przynajmniej na te kilka minut, które były im dane. Na korytarzu szpitala zapach środków dezynfekcyjnych mieszał się z ciężarem milczenia, które poprzedzało wejście ważnych ludzi. Po godzinie od przyjęcia Iwa, kiedy chłopiec był już pod kroplówką i przygotowywano go do zabiegu, w drzwiach pojawił się mężczyzna w idealnie skrojonym garniturze, z twarzą wyrytą napięciem, które starał się maskować opanowaniem. Prezes Radwan, człowiek znany z wywiadów w telewizji i nagłówków o rekordowych wynikach spółki, zatrzymał się w progu, jakby światło jarzeniówek spłukało z niego wszystkie publiczne maski. Zosia, siedząca na plastikowym krześle, wstała odruchowo, lecz nie spuściła wzroku. Przez moment wymienili spojrzenia, jego, w którym tliło się zaskoczenie i coś trudnego do nazwania, oraz jej zmęczone, mokre od deszczu, ale pewne swojej decyzji. Kto pani pozwolił? Zaczął, lecz urwał, gdy zza jego pleców wysunęła się lekarka z kartą wyników. Mówiła szybko, rzeczowo, o zapaleniu wyrostka z początkiem perforacji, o konieczności natychmiastowej operacji, o tym, że gdyby zwlekali jeszcze godzinę, stan mógłby być krytyczny. Radwan skinął głową, ale jego dłonie drżały, gdy podpisywał dokumenty. Zosia słyszała każdy stuk pióra o papier, jakby to były uderzenia zegara cofającego stracony czas. Gdy lekarka odeszła, zapadła cisza, w której Zosia powiedziała prosto, bez patosu, że nikt w lobby nie chciał pomóc, że każdy zasłaniał się procedurami, że ona po prostu nie potrafiła patrzeć. Radwan opuścił wzrok, w tym geście było więcej przyznania się do winy niż w jakimkolwiek słowie.
Wreszcie wyszeptał, dziękuję. Słowo krótkie, ale wypowiedziane tonem człowieka, który dawno zapomniał, jak to jest być winien komuś więcej niż przelew. Operacja trwała 2 godziny. Zosia czekała na korytarzu, odmawiając przyjęcia kawy od sekretarki prezesa, która pojawiła się nie wiadomo skąd. Myślała o tym, że jutro pewnie wróci na rower i znowu będzie dostarczać paczki, a ten dzień zostanie tylko w jej pamięci. Ale wiedziała też, że w czyimś życiu będzie już zapisane na zawsze. Kiedy chirurg wyszedł z sali operacyjnej z lekkim uśmiechem i słowami „będzie dobrze”, Radwan westchnął tak, jakby przez lata trzymał w płucach powietrze. Potem podszedł do Zosi i zapytał, czy może coś dla niej zrobić. Ona odparła, że tak, może zacząć widzieć ludzi, którzy nie są na liście gości VIP. W jego oczach błysnęło coś jak obietnica, ale czy była prawdziwa, miały pokazać dopiero dni. Kilka dni później media obiegła wiadomość o nadzwyczajnej sytuacji w siedzibie Radwan Group. Artykuły pisały o zmianach w regulaminach bezpieczeństwa, o nowych szkoleniach z pierwszej pomocy, o premiach dla personelu, który zareagował w porę, choć Zosia wiedziała, że tak naprawdę nikt z budynku nie ruszył się pierwszy. Jej nazwisko pojawiło się tylko raz, w lokalnej gazecie, bez zdjęcia, z krótką notką o reakcji godnej naśladowania. To jej wystarczyło. W dzień wypisu Iwo wręczył jej rysunek, ona, z rowerem, w deszczu, z nim trzymającym się jej kurczowo. Na odwrocie napisał krzywymi literami, bo patrzyłaś. Wzięła kartkę, czując, że w tym jednym zdaniu zawiera się cała prawda o tamtym dniu i o tym, czego często brakuje w świecie, w którym ludzie przechodzą obok, bo nie dostali pozwolenia, by się zatrzymać. Historia Zosi Iwa nie miała końca w blasku fleszy ani w podniosłych przemówieniach. Miała cichy finał, w którym ktoś wrócił do swojego życia bogatszy o świadomość, że jest na świecie choć jedna osoba, która nie pyta o przepustkę, zanim poda rękę.